Siemano, pierwszy tydzień masy. Także już się doczekaliśmy w końcu. Ja dopiero wstałem. Mamy godzinę szóstą piętnaście. Dosyć wcześnie, ale zazwyczaj o siódmej wstaję. Yy, mówię trochę cicho, bo nie mieszkam sam tutaj w tym mieszkaniu, także mm, ja lecę się ważyć, rutynę swoją zrobić poranną, więc widzimy się pewnie w posiłku pierwszym już. Siemanko, już w posiłku pierwszym. Mm. Generalnie tak na początku powiem to co do zmian. Yy, to w sumie mm, przeszliśmy na liczenie produktowe, plan, nowy plan treningowy mam. Yy, oraz ucięliśmy cardio, ale i tak to cardio jest, yy, szczerze mówiąc, na dosyć wysokim poziomie, bo jestem osobą raczej, który mm, ma problemy z tym cukrem. W sensie nie jest jakiś mega duży, ale yy, tak już chyba w poprzednich filmach mówiłem, że, yy, że całkiem się lubi mi utrzymywać na poziomie gdzieś yy, po, nie powyżej normy, ale gdzieś tak właśnie w górnych granicach, także mm, kręcę codziennie cardio. Mm, pięć razy dwadzieścia minut w treningowy i dwa razy trzydzieści minut. Także, yy, także myślę, że już mogę nagrywać z ręki do Was, yy, co tutaj jest w tym posiłku. I mamy tutaj yy, dwa całe jajka, sto dwadzieścia pięć gramów piersi z indyka i mamy sto pięćdziesiąt warzyw. Yy, do każdego posiłku yy, słonego staram się mieć sto pięćdziesiąt gramów warzyw. Jeżeli będzie ciężko to przejeść, to po prostu ograniczę to do stu, ale myślę, że nie ma co zmieniać, bo apetyt jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. I oczywiście ketchup na jajka, bo uwielbiam ketchup do jajek. Yy, niestety to jest Kotlin. Yy, ale jeżeli jakbym miał wybierać, to Roleski jest najlepszy zdecydowanie, ale niestety mam Kotlina. To jest yy, czterdzieści białka i dziesięć tłuszczy, zero węgli. Ja pewnie coś oglądam. Mm, przestałem ostatnio oglądać Bleacha, ale na kardio oglądałem Jordana Petersa. Chyba ostatni odcinek chyba na jego kanale. Ym, ale teraz pewnie Bleacha zacznę znowu oglądać, także chciałbym już go trochę skończyć, bo mam polecenie, żeby oglądać yy, Ten serial z Gry o Tron. Nie, nie Gra o Tron, tylko Ród Smoka się nazywa chyba. Wyszły chyba dwa sezony, jestem mega ciekaw, jak to się tam prezentuje, a ja jestem fanem Gry o Tron, także się może mega spodobać. No ja się już zajadam i pewnie widzimy się w drugim posiłku. I mamy drugi posiłek. Mm. Mamy tutaj pięćdziesiąt gramów ryżu, dwieście gram piersi z indyka, sto pięćdziesiąt warzyw i dziesięć mililitrów oliwy. Yy, także ja to zajadam, bo jestem mega głodny, mega mnie się dzisiaj. Yy, dostałem jakby przeszliśmy na troszeczkę większą kalorykę, to yy, jak miałem mniej tych kalorii koniec, pod koniec redukcji, to ja nie odczuwałem tak tego głodu, ani jakoś apetyt był bardzo, mm, bym powiedział, że bardzo, bardzo, ale właśnie tego głodu jakoś nie odczuwałem, a teraz jak mam więcej kalorii, to ten głód jest no, duży, także w sumie też cieszę się z tego powodu, bo to znaczy, że mm, dobrze ciało jest, organizm wykręcony, także mm, myślę, że ta masa bardzo, bardzo fajnie przejdzie niż na przykład porównując do ostatniej masy, gdzie już jak nie miałem w sumie tak dużo tego jedzenia, bo miałem w treningowych chyba najwięcej cztery tysiące kalorii, to naprawdę ciężko mi, mi było to przejeść, a no to jest dopiero pierwszy tydzień, ale mm, myślę, że o wiele lepiej pójdzie ta masa. Także ja już to zajadam, bo jestem naprawdę, jak wspominałem, mega głodny. Yo, uczyłem się chyba wczoraj cały dzień, bo dzisiaj miałem poprawkę z egzaminu z fizjologii i trochę się śpieszyłem rano, dlatego tak trochę lipa z montażem będzie rano, ale, ale trudno, trochę bardziej na luzie będzie. Idę teraz do Biedry, po indyka pewnie, bo na jutro nie mam mięsa. A tego mięsa trochę skoczyło więcej. Jak miałem pięćset gramów dziennie, to teraz mam siedemset dwadzieścia pięć dokładnie. Że i fajnie właśnie, że to była stała w diecie. Że nie tak, że na przykład w jeden dzień mam sześćset mięsa, w drugim mam pięćset. Także jestem zadowolony mega.
Jeszcze dodam, bo nie powiedziałem w sumie. Yy, mówiłem, że mam więcej mięsa w diecie, yy, ale też drugi się posiłek różnił od tego, co miałem w treningowy. W drugim nie było wcześniej węgli, teraz są. Także bardzo fajnie, bo, yy, bo generalnie bardzo lubię ryż yy, i uważam, że najlepiej go trawię. A jeszcze yy, chciałem dodać, że jak w apce wychodziło yy, dwa dwieście kalorii jakoś treningowy, to teraz wychodzi dwa osiemset, dwa siedemset. Yy, tak samo gdzieś w apce wychodziło w nietreningowy tysiąc dziewięćset, a w, teraz w nietreningowy dwa chyba trzysta albo dwieście. Waga jakoś bardzo nie skoczyła średnio. Także w sumie nie tak, nie taki duży skok. Zobaczymy jak w następnym raporcie. Jak będzie w następnym raporcie, także ja w sumie się cieszę, bo trochę tego jedzenia jest więcej, ale też jestem coraz bardziej głodny i mam większy apetyt, także yy, no może się nie, nie cieszę na większą ilość jedzenia i się nie śpieszę na to, żeby jakby jak najwięcej jeść, bo wiadomo, to nie o to w tym chodzi. Chodzi tutaj o przede wszystkim performance na treningu, a na przykład zauważyłem, że mocno się poprawił. Myślę, że każdym kolejnym tygodniem będzie coraz lepiej. Także widzimy się w przedtreningowym posiłku. I w ogóle to rano zobaczyłem, jak nagrywałem właśnie z tej perspektywy, to w ogóle twarzy mi nie było widać, ale no tak jak w sumie mówiłem, że się śpieszyłem rano, także tak wyszło niestety, ale trudno. No i w ogóle wam pokażę wam zaraz moje odkrycie nowe. Właśnie teraz pokażę. A jest nim kiwi. Wczoraj pierwszy raz w życiu jadłem jako przedtreningowy owoc, żeby mieć jakieś dwadzieścia węgli z owocu. I no, powiem wam, że to jest chyba mój ulubiony owoc na tę chwilę. Bardzo lubię kwaśne rzeczy, nie wiedziałem, że to tak smakuje dobrze. Jeszcze ze skórką fajnie chrupie. Tak jem ze skórką, bo ma najwięcej wartości odżywczych, najwięcej błonnika.
Ale dobra, co mamy w tym posiłku? Posiłek przedtreningowy trzeci yy, różni się od tego, co było na redukcji. Yy, dwadzieścia węgli więcej jest w tym posiłku. Yy, ale tak mi wygodniej teraz zrobić, po prostu, bo mam trzy posiłki in the crash. I robię sobie zawsze rano wszystko, bo największa oszczędność czasu, żeby zrobić sobie naraz wszystko od razu. I wychodzi mi wtedy, żeby zrobić owsiankę jako ostatni posiłek piąty. Mm, po prostu na świeżo, bo taką najbardziej lubię. Dobra, mamy tutaj dwadzieścia węglowodanów z owoców, dziesięć gorzkiej czekolady gramów. Tu mamy sto ryżu, sto pięćdziesiąt warzyw, dwieście indyka, dwa gramy soli. Zaleję pewnie to zaraz keczupem, nie keczupem, tylko sosem tikka masala. I przed treningiem mamy tutaj pięć gramów cytruliny, pięć gramów kreatyny i dzisiaj wyjątkowo, yy, czy wyjątkowo, yy, energetyk, yy, który ma z dwieście miligramów kofeiny. Yy, zawsze w dni nóg yy, i w dzień yy, grubości pleców, czyli density, gdzie mam R D L-a ciężkiego, biorę kofeinę, czyli dwa razy w tygodniu przed treningiem, tak to staram się nie brać. Ograniczyłem to, bo na redukcji ciągle dosłownie co trening brałem i nie podobało mi się to trochę. Dlatego chcę to zmienić, bo nie uważam, że ta stymulacja kofeiną dodatkowo jest jakby wymagana, żeby zrobić dobry trening. No, ale uważam, że jak mam na przykład ciężkie nogi, a yy, też taki ciężki bardzo trening pleców razem z hip hinge'em bardzo ciężkim, to uważam, że ta kofeina bardzo fajnie zadziała. Dobra, jem to, yy, idę na trening, jest trzynasta trzydzieści. I tak za godzinkę pewnie widzimy się na treningu. Dzisiaj nogi, także muszę się fajnie mega nastawić.
Posiłek potreningowy, mm, dokładnie takie same makro jak przedtreningowy. sto ryżu, dwieście indyka, sto pięćdziesiąt warzyw, czyli marchewki tutaj, dwa gramy soli również oraz w tym wypadku tutaj sto banana i dziesięć gramów masła orzechowego, co mi daje czterdzieści białka, pięć tłuszczy i sto węglowodanów. Smacznego dla mnie.
Po, po jedzeniu na siłce akurat zjadłem posta, więc piętnaście minut mam do domku, dwadzieścia i mam digestion walk, żeby się fajnie strawiło ten cukier, żeby obniżyć troszkę. Także może coś powiem odnośnie treningu. No, generalnie yy, trening mega, mega fajny. Wyprosty sprogresowałem. Eee, nie miałem dwójki na tym treningu, ale, te, ale ją sprogresowałem. Także mega fajnie. Eee, przywodziciel miałem po przysiadzie. Eee, nie nagrałem chyba. A nie, nagrałem, nagrałem chyba. No, też rzucę. Eee, to ma, miałem przywodziciel przed przysiadem i dwójkę. Także dwa, dwie ćwiczenia przed y, głównym ćwiczeniem dodatkowo. Jeszcze miałem wyprosty, y, jak miałem wcześniejszy y, trening nóg, więc ten przysiad trochę spadł. Y, chyba robiłem sto dwa i pół na sześć pod koniec redukcji. Dzisiaj zrobiłem dziewięćdziesiąt na siedem, ale nie boli mnie to jakoś, bo po prostu wiem, że i tak pójdzie ten przysiad mocno na tej masie. Yy, za to leg press fajnie sprogresowałem, back-offa yy, plus jedno powtórzenie, także fajnie mega. Miałem jeszcze hip thrusty. Yy, hip thrusty miałem na koniec, ale ich nie nagrałem. Yy, I generalnie troszkę będę musiał zejść z obciążenia, bo zrobiłem sto osiemdziesiąt na, yy, na siedem chyba. Ale nie podobała mi się ta seria pierwsza, więc po prostu zejdę sobie z dziesięć kilo, żeby mieć te osiem dziesięć powtórzeń plus jeszcze, żeby ta technika była lepsza. I z tego myślę, że będziemy sobie budować yy, następną progresję. No, w sumie to przestaję już gadać, bo trochę tu samochodów jeździ i pewnie mnie nie słychać. Także widzimy się pewnie w piątym posiłku albo coś jeszcze nagram. Mamy tu mm, pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, yy, mm, sto pięćdziesiąt borówek, czyli dwadzieścia węgli, mm, dwadzieścia gramów masła orzechowego, do tego jeden gram soli, pięć gramów cynamonu i, i, i będzie do tego polewa z czterdziestu gramów izolatu i zaraz to zalewam. Także mega pyszne, to jest chyba mój ulubiony posiłek dosłownie, bo y, mam izolat czekoladowy, do tego jeszcze daję kakao, do płatków owsianych pięć, pięć gramów, ale to jest moja stała w diecie, więc nawet tego nie liczę. No i to jest dosłownie przepyszne.
A tak to się już prezentuje. Wygląda mega, smakuje jeszcze lepiej. No to generalnie yy, na dzisiaj to tyle. Yy, chciałbym się z wami pożegnać. Yy. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, suba oraz komentarz. Zapraszam Ciebie na prowadzenie yy, online lub też po plan treningowy. Yy. Wszystko jest, yy, link w opisie, jest wszystko tam. Yy, link do mojego Instagrama, gdzie jest ankieta, którą się wypełnia. Yy, i tam wszystko yy, możesz się dowiedzieć o tym. Yy, także nie przedłużając, do następnego filmu. Yy, I w sumie to tyle. Na razie.